Oczywiście w mojej ocenie powinien być jeden budynek, jeden ratusz w Łomiankach. Przemawiają za to dwa argumenty. Pierwszy argument to przede wszystkim to, że w obecnej chwili Urząd Miasta mieści się w czterech różnych miejscach odległych od siebie i mieszkaniec nie jest w stanie wszystkich spraw, które by chciał załatwić, może to zrobić w jednym miejscu. Drugim argumentem, który przemawia, a może powinnam i od tego zacząć, nowy ratusz powinien być przede wszystkim przyjazny, to znaczy dla osób starszych i dla osób niepełnosprawnych. W chwili obecnej niestety urząd, który mamy tu za mną jest z tyłu, niestety nie spełnia norm. Dlaczego? Dlatego, że mamy tylko i wyłącznie możliwość dotarcia na parter. Natomiast, żeby załatwić w górnej kondygnacji jakieś sprawy, niestety nie jest to możliwe, po prostu z przyczyn technicznych. Mam wiele sygnałów od mieszkańców naszego miasta, którzy sygnalizują mi, że idąc załatwiać różne sprawy urzędowe, no, dowiadują się, że muszą je załatwić nie w jednym miejscu, tylko w kilku miejscach, ponieważ no, urząd ma dużo wydziałów, które niestety nie mogą być zgrupowane w jednym budynku.
Kolejny ważny budynek Urzędu Miejskiego w Łomiankach. Sala obsługi interesantów. Niestety nie ma możliwości stworzenia dystansu, zachowania dystansu. Pierwszy kontakt z urzędem w tych warunkach, jak Państwo widzą. Niestety powierzchnia tutaj do wykorzystania dla interesantów jest optymalnie w tym momencie zagospodarowana i nie ma możliwości zmiany przyjęcia interesantów, szczególnie na zasadach zachowania dystansu społecznego. Niestety przejścia, część konstrukcyjna budynku zupełnie niedostosowana i niemożliwe to jest do zmiany w żaden sposób, ponieważ te ściany konstrukcyjne, przebudowa tego wymaga generalnego remontu. Tutaj mamy część istotną, ponieważ to jest całe skrzydło, które zajmuje Wydział Referat Ochrony Środowiska. Komórka zajmująca się odpadami, zajmująca się sprawami dotyczącymi wycinki drzew i kolejne pomieszczenie również ochrony środowiska. W 2020 roku udało się stworzyć Element, który był niezbędny, żeby była dostępność dla osób niepełnosprawnych, toalety przystosowane dla osób niepełnosprawnych. W dniu dzisiejszym mamy dosyć niewielkie opady, na szczęście, stąd ułożone tutaj worki z piaskiem, dlatego że budynek jest usytuowany w zagłębieniu terenu i wszelkie wody opadowe spływają na teren parkingu i tym niestety tą częścią wjazdu, wejścia dla osób z niepełnosprawnościami woda wlewa się do urzędu. Izolacje pionowe ścian budynku spowodowały to, że ta woda, która się gromadzi tutaj wokół tego budynku, wybija w tej części budynku, która jest przeznaczona na archiwum. Szanowni Państwo, to jest bardzo trudne dla urzędników, ponieważ podręczne archiwum, ze względu na bardzo małe pomieszczenia, mieści się w tej części i woda, wybijając w środku budynku, powoduje przy nawalnych deszczach niestety zalewanie dokumentacji, która jest dokumentacją archiwalną lub podręczną tutaj dla urzędu. To są kilka tych stopni, których niestety nie uda się pokonać w żaden sposób, nawet osobie pełnosprawnej, która czasowo ma problem z chodzeniem. Wąskie przejście, wejście do urzędu, do budynku, dlatego że ten budynek nigdy nie był przeznaczony dla interesantów. W ubiegłym roku został wyremontowany dach, pokrycie dachowe, ponieważ przeciekająca woda powodowała zalewanie instalacji elektrycznej i spięcia w tej instalacji mogły spowodować zagrożenia bezpieczeństwa życia i zdrowia. W tym budynku są dwie możliwości. Albo zrobi się kompleksowy, generalny remont tego budynku, albo będzie się wykonywało tylko takie prace, które w danym momencie zagrażają bezpieczeństwu pracowników i interesantów, którzy w danym momencie przychodzą do urzędu. Problem polega na tym, że instalacje przez wiele lat nie były remontowane ze względu na to, że ten budynek nigdy nie miał być docelowym budynkiem urzędu. To miał być na chwilę, ta chwila trwa co najmniej 50 lat.
Szanowni Państwo, znajdujemy się przed Urzędem Miejskim w Łomiankach, w jednym z budynków Urzędu Miejskiego w Łomiankach. Serdecznie zapraszam do środka.
Znajdujemy się na parterze budynku. Zazwyczaj tutaj Państwo załatwicie najpotrzebniejsze sprawy. Biuro Obsługi Mieszkańca, Urząd Stanu Cywilnego, Referat Spraw Obywatelskich. Wydział Podatków niestety znajduje się na pierwszym piętrze. Mamy schody, które mogą sprawić trudność osobom z niepełnosprawnościami. Natomiast to, co jest istotne tutaj na parterze, to tak jak mówiłam wcześniej, Biuro Obsługi Mieszkańców, Urząd Stanu Cywilnego, Referat Spraw Obywatelskich. To, co smuci najbardziej, czego doświadczyłam zresztą sama, zastępując kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, brak sali ślubów, ale to jeszcze możemy ominąć, wynajmując salę w Centrum Kultury. Muszę to Państwu pokazać. Tak wygląda Urząd Stanu Cywilnego w Łomiankach. Do tego maleńkiego pokoju przychodzą mieszkańcy w bardzo trudnych życiowych momentach, na przykład po akt zgonu najbliższej osoby. Nie mogą się tu czuć komfortowo. Mam nadzieję, że to się zmieni w najbliższym czasie. Znajdujemy się na pierwszym piętrze. Tutaj przychodzą mieszkańcy, żeby opłacić podatki lokalne, żeby dowiedzieć się o swoich sprawach finansowych. Niestety, jak widzicie Państwo, szerokość korytarza nie pozwala na swobodne przemieszczanie się osób z niepełnosprawnościami. O wózku inwalidzkim niestety nie wspomnę. Mam nadzieję, nawet jestem przekonana, że to są ostatnie chwile tego budynku, że w niedługim czasie będziecie Państwo przyjmowani w miejscu, które będzie godne do przyjęcia Was i obsłużenia w każdej możliwej formie finansowej, podatkowej, inwestycyjnej czy jakiejkolwiek. Nasi mieszkańcy zasługują na ratusz z prawdziwego zdarzenia.